Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś odcinek wyjątkowy, bo kto z nami jest? A Michu. Michu, widzę, że przygotowałeś same gwiazdeczki. Trzymam za Ciebie kciuki i do boju.
No dobra, to tradycyjnie zaczniemy sobie od maluchów.
A dziesiątkę tylko jedną masz, tak?
Mhm. No i jedziemy. Numer jedenasty. I szukamy wygrywających albo symbolu. A wygrywa tutaj osiem, dwanaście, piętnaście i dwadzieścia pięć. A my mamy, a my mamy trzydzieści, dziewiętnaście, trzy, dwa i trzydzieści cztery w pierwszym rzędzie, czternaście, sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem i kończymy trzynastką. Także tutaj mamy pusto. Trzy różne. Następna. Mamy Happy siedem, dwadzieścia cztery numer i podobnie wygrywające, symbol albo bonus.
A tej to jeszcze nie drapałeś, bo tej buźkę trzeba znaleźć, nie?
Mhm. No dobra, więc wygrywające to dwadzieścia dziewięć, trzynaście, czterdzieści pięć i osiemnaście. Po raz kolejny trzynastka się pokazuje. A my mamy, mamy osiemnaście i mamy wygraną.
No, ładnie się zaczyna.
czterdzieści sześć. Mamy buźkę.
No i proszę.
dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dwa. A niżej, a niżej mamy pięćdziesiąt jeden, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, szesnaście i kończymy trzydzieści jeden. No dobra, więc tak, wygrywającą mamy osiemnastkę i jest to piątak. I wygrywającą mamy buźkę i jest to drugi piątak. Więc tu mamy dychę, ale został nam jeszcze bonus, w którym szukamy podkowy. A będzie w nim gruszka.
Gruszki na wierzbie.
Czyli wygrywająca dycha to kontrolne H.
No i zobacz, już dolarek ci się zwrócił.
No to teraz zobaczymy, co w portfelu. Numer szósty i podobnie. Symbole albo wygrywające liczby. A wygrywa tutaj dziewięć, jedenaście, trzydzieści sześć i osiemnaście.
A nasze to dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, sześć i osiem. Niżej mamy dwanaście, dwa, cztery, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, a na dole mamy trzydzieści jeden, dziewięć, mamy wygraną, szesnaście i dwadzieścia cztery. Wygraną mamy pod dziewiątką i jest to dycha.
No proszę, ale zobacz, Michu, ostatnie odcinki, jakie ja nagrywałam, to tak ci powiem, że felernie mi zdrapki wchodziły. A zobacz, Michu wraca na rejony i już są wygrane.
Michu wraca i zdrapki eleganckie. Dycha kontrolne trzy razy C. To weźmiemy sobie owoce. dziewiętnasty numer i szukamy. A będziemy szukać jabłko i melon. Jabłko i melon. Więc co mamy pierwsze? No dobra, więc zaczniemy sobie jabłkiem, które mamy tu, tu. No i to na tyle. I teraz melon, który jest tu, tu.
I to wszystko.
No tak malutko. Dalej mamy pomarańcze i mamy ananasa. Więc tak, pomarańcze mamy już tutaj, tutaj. I teraz ananas, który jest tu, tu, tutaj mamy dwa, tutaj i tutaj. Dobra, kontrolujcie, czy nie przespałem nic. A ja szukam dalej, czyli truskawka i banan. Mamy banana tu, tu mamy na dole, a za to truskawę mamy na środku i tutaj.
I jeszcze jedna na siódemce. Na samym początku.
Dobra. Dalej będziemy kończyć wiśnią, a niżej zaczynamy borówką. No to tak, tu mamy borówkę, tu mamy trochę wisienek, tu mamy borówkę, tutaj i to chyba wszystko. Więc kolejnymi jest winogrono i arbuz. I tak, tu na górze mamy arbuza, tu mamy winogrona, tu mamy arbuza, tutaj dwa, pod spodem winogrono. Tutaj mamy, patrzcie, fajny komplecik.
No i co? To wszystko. Kolejne dwa, czyli cytryna i figa. Tu mamy cytrynę. Tu mamy figi. O, jeszcze kiwi. Tu mamy cytrynę. Tutaj i lecimy dalej. A dwa ostatnie to kokos i gruszka. I tak, tu mamy gruszkę, tu mamy komplet, tu kokos, tu kokos, tu kokos, tutaj, tu mamy gruszki, tu mamy, tu mamy i co? Poblokowani jesteśmy, prawda?
Mhm.
No dobra, to sprawdźmy. Tak jest. Więc na razie lecimy pół na pół. Mamy zwariowaną ósemkę, dwadzieścia pięć numer i szukamy czarnej, a najchętniej czerwonej. I zaczynamy jedynką. Trójka, siódemka, jedynka, trójka, czwórka, dwójka, siódemka, dwójka i kończymy czwórką. Więc tutaj pusto. Mamy kontrolną G, M i P. Trzy różne, zdrapka pusta. Dalej mamy neonowy cash, trzydzieści siedem numer, wygrywające albo symbol. A wygrywać będzie tu osiem, trzydzieści dwa, trzy i trzydzieści jeden, także pełno trójek. A my mamy, a my mamy tak, dziewiętnaście, dziewięć, cztery, sześć i dwadzieścia siedem, a niżej mamy trzydzieści cztery, trzydzieści trzy,
To teraz trzydzieści dwa by wypadało, nie?
dwa, no dwa już jest, o masz trzydzieści.
Ale zobacz, jak ominąłeś trzydzieści dwa i trzydzieści jeden.
No. I kończymy trzynastką. Także tutaj tak jest, trzy różne.
A kończyć będziemy Paradiso. Numerek pierwszy. No i jedziemy. Trzeba uważać na kontrolne. Mamy serducho i mamy kraba. Kraba mamy na środku. Tu niżej mamy serducho. I na samym dole mamy serducho.
I kraba.
I kraba. To co? W tą stronę lecimy.
O, fajnie by było.
Dobra, dalej. Wodolot i termometr. Mamy termometr
I wodolot.
i wodolot. Niżej i mamy nic, a na samym dole mamy termometr. Jedziemy dalej. Lody i piłka. Piłka i lody. Tu nie mamy nic. Na środku mamy lody.
I piłeczka w trójce.
Mamy piłkę i tu mamy piłkę. A na samym dole, na samym dole mamy piłkę. Dalej. Kostka i delfin. Jest delfin. Tu mamy kostkę. Tu mamy kostkę. A na samym dole, no też mamy. Patrzcie, aż trzy kostki. Delfinów więcej nie było. Dalej. Wiadro i chmura. Mamy chmurę. Na środku mamy wiadro. I na dole mamy chmurę
Bez wiadra.
bez wiadra. To lecimy dalej. Napój i liść. Napój i liść. Na górze brak. Na środku mamy liść i mamy napój. A na samym dole mamy napój. Dalej. Kapelusz i mewa. I ładnie w jedynce mamy oba. Tu mamy kapelusz. Na środku nie mamy nic, a na samym dole jest mewa. Dalej. Palma i deska. Palma i deska. Tu widziałem palmę, od razu mamy deskę. Tu mamy deskę. I na samym dole mamy palmę. No i żeby nam palma nie odbiła, to będzie na tyle.
Rozgwiazda i torba. Rozgwiazda i torba. Czy coś takiego mamy? Mamy rozgwiazdę, a na samym dole, na samym dole mamy torbę. I to tak dosłownie na samym dole.
No, tak pojedynczo, nie?
Dobra, kończyć będziemy kotwicą i tęczą. Kotwica i tęcza. Na górze brak. Tu mamy kotwicę, a na samym dole mamy tęczę. Więc co? Wychodzi na to, że kończymy z pustą zdrapką. Tak jest. Trzy kontrolne, trzy różne. Dobra, podsumowując, tu mamy pustaki, a tu mamy dwie wygrane.
No Michu, jakby nie patrzeć, równiuteńką połowę odzyskałeś. No, dwie dyszki przypadły, a więc dwie dyszki byśmy mieli na kolejny odcinek. Michu, ja ci coś dołożę i nakręcimy twoje trzynastki, co? Co ty na to?
No, możemy to tak, tak zrobić.
I tak właśnie będzie. Wam, kochani, dziękujemy pięknie za oglądanie. Zostawiajcie, moi drodzy, serduszka w komentarzach dla Micha, a my już machamy na pożegnanie. Życzymy Wam wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu i zdróweczka i do następnego. No to pa!
Pa.